Hanna Zudziewicz, córka tancerka, odpowiedziala hejt obserwatora. Hanna Zudziewicz i Jacek Jeschke w październiku zeszłego roku zostali rodzicami. Zaraz po porodzie tancerka podzielila się ze swoimi fanami wspaniala nowina, gdy emocje już nieco opadły. Kilka tygodni później zorganizowała transmisję live, w której opowiedziała o tym, jak odnajduje się w nowej dla niej roli matki. W miarę upływu czasu tancerka zaczęła udzielać kolejnych wywiadów, w których dzielila się tym, jak obecnie wygląda jej życie. Przyznawała, że wraz z ukochanym musiała nauczyć się funkcjonowania w całkowicie odmienionej i nowej dla nich rzeczywistości. Poród nie jest łatwy. Pielęgniarki powiedziały mi, że im szybciej zacznę normalnie funkcjonować, tym będzie mi łatwiej, więc mimo że na początku było naprawdę trudno, to starałam się jak najwięcej wstawać i chodzić. I miały rację. Nie minął tydzień, a ja czuję się naprawdę bardzo dobrze. Poród jest łatwiejszy od porodu. Bo córka jest już z nami i nawet jak coś mnie boli, to wystarczy, że spojrzę na niej działa jak lek przeciwbólowy. Uspokajający. Ta miłość pomaga, mówiła Hanna Zudziewicz w wywiadzie dla magazynu Co za tydzień. Hanna Zudziewicz szybko doszła do siebie po cesarskim cięciu i była w stanie w pełni poświęcić się opiece nad mala Róza. Celebrytka chętnie dzieliła się zdjęciami noworodka w sieci. Większość postów spotykała się z pozytywnym przyjęciem. Niestety tym razem tancerkę spotkały wielkie nieprzyjemności. Nie spodziewała się, że ktoś może być tak wrogo nastawiony do jej maleństwa. Hanna Zudziewicz zorganizowała na Instagramie popularna wśród celebrytów sesję pytań i odpowiedzi. Fani mogli zadawać tancerce dowolne pytania i z chęcią skorzystali z tej możliwości. Gwiazda szybko przekonała się, że nie był to najlepszy pomysł, bowiem wśród internautów nie zabrakło osób negatywnie nastawionych do niej i jej dziecka. Pewien internauta bez cienia zażenowania zapytał Hannę Zudziewicz, dlaczego Róza jest taka gruba. Tancerka nie mogła uwierzyć własnym oczom. Choć mogła pominąć oburzający wpis i nie reagować na niego. Postanowiła odpowiedzieć internaucie. Wyjaśniła, że waga Rózy jest w normie. Co więcej, biorąc pod uwagę genetyczne uwarunkowania, nie ma powodów do obaw o to, że dziewczynka w przyszłości będzie zmagać się z otyłością. Dobra do ślów. Po pierwsze, Róza nie jest gruba, bo lekarz powiedział, że jest normalnej wagi. Po drugie, ja jestem bardzo szczupla, Jacek jest bardzo szczupły, więc o wagę Rózy się nie martw. Bo jak tylko zacznie chodzić, będzie bardzo szczupla, odparła zdenerwowana Hanna Zudziewicz. Pytanie obserwatora musiało dotknąć Hannę Zudziewicz do żywego, bowiem po chwili ponownie odniosła się do niemilych słów. Tym razem zwróciła uwagę na brak wychowania autora.
Bardziej pomartw się o swoje wychowanie, bo już jesteś widać osoba dorosła, a chyba rodzice i szkoła nie nauczyli cię kultury. Madrości. Bardzo mi cię szkoda, bo inteligencja nie grzeszysz. No i co? Myślisz, że sprawisz przykrość Rózy? Mi? Że nieznaczaca dla mnie osoba napisze takie zdanie. Jeszcze z fejkowego konta. I co, sprawia ci to radość w tym momencie czy co? Chciałeś kogoś obrazić. Ale niestety twoje zdanie nikogo nie obchodzi, powiedziała na Instastories Hanna Zudziewicz.